Chodźcie, a i dla koni się znajdzie jakiś obruk. O, a wielbłąda też zatrzymamy. Gdzie idziecie? Chodźcie do nas.
Naród z Herodem, Herod z narodem!
Naród z Herodem, Herod z narodem! Naród z Herodem, Herod z narodem! Naród z Herodem, Herod z narodem! Gdzie idziecie? Zatrzymajcie się! Nie słuchajcie tych z przodu! Oni nie wiedzą, gdzie was prowadzą. Tu jest jadła i napitku pod dostatkiem, a i ciepło wam tu będzie.
Dobroć serca monarchom nie przystoi! Wiwat król! Wiwat Herod!
Wiwat król! Wiwat Herod! Wiwat król! Wiwat Herod! O, i bardzo dobrze, zatrzymajcie się tu do nas. Tutaj jadła i napitku wam nie zabraknie, a i na głowę padać nie będzie. Chodźcie do nas, chodźcie. Tutaj moi posłańcy gdzieś są, o tu. Już możecie coś od nich otrzymać. Chodźcie do nas. Tak, dobrze, żeście się zatrzymali. Nie idźcie dalej.
Jaki ten nasz król wspaniały, a jaki bogaty! Wiwat król! Wiwat Herod!
Wiwat król! Wiwat Herod! Wiwat król! Wiwat Herod!
Król! Wiwat Herod!
Zostańcie tu, tam w Betlejem nic nie ma. Jakaś szopa, jakieś dziecię. Co tam macie? Tu pałace, tu dobra wszelakie, jadła i napitki.
Herod z narodem, naród z Herodem!
Zostańcie z nami, tak, tu będzie wam lepiej niż tam w stajence, gdzie nie ma ani napitku, ani jadła. Tutaj wszystkiego dostaniecie pod dostatkiem, a i na głowę wam padać nie będzie.
Dobroć serca monarchom nie przystoi! Wiwat król! Wiwat Herod!
Wiwat król! Wiwat Herod! Wiwat król! Wiwat Herod! Wiwat król!
Wiwat Herod!
A gdzie wy idziecie? No zostańcie tutaj, nie ruszcie się dalej. Tutaj jadła i wszelakiej dobroci nie zabraknie. Zostańcie z nami.
A jaki ten nasz król wspaniały, a jaki bogaty!
Wiwat król! Wiwat Herod! Herod! Wiwat król! Herod! Wiwat król! Wiwat Herod!
Gdzie idziecie, drodzy moi? Tutaj jadła i napitku wszelakiego pod dostatkiem. A i ciepło jest, na głowę nie